Witajcie, drodzy uczniowie. W Equestrii nie tylko my kucyki posługujemy się magią. Wokół nas żyje całe mnóstwo stworzeń, które posiadają różne nadzwyczajne umiejętności. Hydry, stalowe wilki, smoki. Wszystkie te zwierzęta mogą nam się wydawać straszne, a jednak od nich też możemy się wiele nauczyć. Na pewno pamiętacie podmieńców, którzy przestali wykradać miłość, a zaczęli się nią magicznie dzielić. Albo Tacyluerma, którego magiczne łuski są tak mocne, że opierają się magii alikornów. Jest też wąż morski Steve, który, no cóż, jest bardzo elegancki. Co za klasa! Nie zapominajmy też o mniejszych stworzeniach Equestrii. Jak dobrze wiemy, parasprajty mogą zwielokrotnić swoją liczebność w ciągu zaledwie paru minut. Duże czy małe, skrzydlate czy rogate, musimy żyć z nimi w idealnej, magicznej harmonii. Dlatego, że tak trzeba. I dlatego, <laughs> że są urocze.